Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzy zdania do mojej osoby. Jestem Patryk, mam 23 lata i studiuję w Aachen. Do grupy Orły należę od około 3 lat. Stąd jest to możliwe, że większość z Was mnie już kojarzy albo nawet już zna osobiście. Dlatego z całego serca chcę Was z tego miejsca też pozdrowić. Czujcie się uściśnięci. I w pierwszej kolejności chciałbym podziękować też właśnie wszystkim tym, którzy obdarzyli mnie zaufaniem, jak i też dobrym słowem, tak i też wiarą w to, że nadaje się na to miejsce. No i jest to bardzo ciekawe właśnie w jakim czasie to wszystko nastąpiło, ponieważ w ostatnim czasie właśnie przechodziłem 90 dni takiego postu, ponieważ chciałem sobie postawić nowe wyzwanie, jakieś właśnie poprawić swoją relację z Bogiem i właśnie w tym czasie pojawiło się do mnie to zapytanie o liderstwo w grupie Orły, co też było bardzo dla mnie takim szokiem, ponieważ nie spodziewałem się aż takiego obrotu sprawy. I myślę, że było to też bardzo ciekawe dla mnie usłyszeć, że właśnie byłem obserwowany od jakiegoś dłuższego czasu, bo może mógłbym się właśnie angażować jakoś bardziej w grupie Orły. No i czuję, że jednak rzeczywiście ten post miał jakiś wpływ też na moją decyzję, nad którą musiałem właśnie trochę przemyśleć, ponieważ przypomniało mi się w pewnym momencie też, przypomniał mi się fragment z Biblii, z Księgi Wyjścia, jak to Mojżesz też właśnie nie mógł się przekonać do tego, żeby podjąć się tego wyzwania, tego przewodnictwa właśnie ludowi izraelskiemu, któremu była obiecana ziemia przez Pana Boga. No i właśnie Mojżesz też zmagał się ze sobą, ponieważ mówił, że ma zamknięte usta, że tego po prostu nie podoła temu wyzwaniu, ale właśnie Bóg do niego przemówił, że ja ci pomogę, że ja cię umocnię w tym wszystkim. Dlatego wierzę, że też i mnie coś takiego się może przytrafi. Bardzo mi miło, że będę mógł współpracować razem z Kevinem i Alicją, ale też i z księdzem Tadeuszem, jak i też księdzem Michałem i dzięki temu właśnie służyć Wam, grupie Orły.
Cieszę się, że będę odkrywał siebie właśnie w tej nowej roli i będę mógł z tym dzielić się właśnie z innymi. Z tego miejsca Was serdecznie pozdrawiam. Z Panem Bogiem i lećcie wysoko.